I sport na zakończenie. Dobra wiadomość. Jagiellonia znowu wygrywa w meczu 1/4 Pucharu Polski. Piłkarze z Białegostoku pokonali dziś na własnym boisku Raków Częstochowa 3-0.
Zdecydowanym faworytem tego spotkania byli białostoczanie. Od początku meczu było widać ich wyraźną przewagę. Nic w tym dziwnego, Jagiellonia to wicelider drugiej ligi, a Raków gra w czwartej. Jagiellonia prowadzenie objęła już w 9. minucie po uderzeniu Wojciecha Kobeszko. Kwadrans później Dzidosław Żuberek pięknym strzałem podwyższył na 2-0. Później jeszcze jedną bramkę dołożył Wojciech Kobeszko i do przerwy Jagiellonia prowadziła 3-0. W drugiej połowie kibice bramek już nie zobaczyli, mimo kilku doskonałych sytuacji. Rewanż w Częstochowie 21 października.
Cieszymy się z sukcesu Jagiellonii, smuci nas co innego. Jeszcze przed meczem na stacji w Szepietowie blisko kilkunastoosobowa grupa chuliganów, m.in. z Białegostoku, zaatakowała kamieniami i metalowymi rurkami pociąg, w którym do Białegostoku jechali kibice z Częstochowy. Chuligani wybili szyby w jednym z wagonów. Służba ochrony kolei zatrzymała 25-letniego mieszkańca Białegostoku, przy którym znaleziono siekierę. Na stacji w Łapach policja wyprowadziła z pociągu 36 kibiców z Częstochowy. Teraz ich przesłuchuje.